Dzień dobry wieczór, cześć wam, jestem Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam oglądacze, jestem mam Cilinka, mama Utara. Koło mnie siedzą y, trzy moje niepokorne psy, a Utar ma resztę całej bandy.
No, Cilinka, opowiadaj.
Och, wiecie, że tutaj mieliśmy taką fajną, y, mieliśmy takie fajne dwie dziury zalane.
Zapr-
Y, prowadzę was do nich.
no.
I w każdym bądź razie wpadłam na pomysł, że jedną dziurę trzeba zasypać. Więc jak zabrałam się wysuszyć z wody.
Osuszyć.
Włożyliśmy do tego żwiru. Na prośbę Utara zabrałam się do wykopywania z powrotem żwiru i zrobiłam błąd nowicjusza. Podkopałam pod sobą klocek i wpadłam do jaskini. Oczywiście czekali tam, czekały tam na mnie zombiki, szkielety, yy, dwa creepery, także w sumie z parę razy zginęłam, zanim Utar przyszedł mnie uratować. Zdobyłam ekwipunek z powrotem, ale straciłam całą masę punktów levela, ale to nic. Stwierdziliśmy, że chyba w tym miejscu zbudujemy sobie kopalnię.
No, ja jestem w tej jaskini, w której ta Cilinka e, dała czadu.
Właśnie do niej schodzę. Oczywiście, jak widzę, to Utar tam ma masę psów. A czemu ja nie mogę wejść? Jestem. Jak widzicie, pięknie tu wyglądało. Rany, ten pies schodzi po drabinie.
O, widzicie, wpadłam sobie od tak. Patrzcie, jaka głębia. I oczywiście same milusie na nas tu czekały. Który spadł?
No, a ktoś zaś kurka szaleje za bardzo.
No chyba prawdopodobnie mój. Oj, creeper! Uciekać!
Gazu, Cilinka, ale gazu! Cilinka, ty miałaś uciekać, a nie kurka się gapić. Chodu na drabinkę! Gazy!
Och.
Dobra, tego creepera będzie trzeba tam zwalczyć. Cilinka, bo my nie fart. Noc idzie.
No to idziemy do domu się przespać, zbieramy sprzęt i idziemy.
No.
Nie właź za mną.
Przecież, przecież miałaś robić ten, kopalnię, szyb. To co ty robisz na dole? Ty masz powierzchniowe prace.
Ojej. A jak chcesz, żebym go w którą stronę robiła?
W górę! Ja mam łóżeczko tu na dole.
Aha, dobrze.
Gdzie ten creeper?
Na łące stoi tam.
Chodź. I po creeperze. Masz tam u góry jakąś skrzynkę, beczkę?
Skrzynkę mam. Mam ci zrzucić?
No, bym prosił. Tylko ja pełny jestem.
Dobrze, to już schodzę.
Momencik.
Proszę, tu jest skrzynka. Dać ci tą skrzynkę?
Co ci dałem do skrzynki?
No widzę, krzemień to strzały, takie rzeczy. No ale ty prosisz o skrzynkę, prawda?
O miejsce.
Aha. No to jak coś, druga skrzynka jest w zapasie. Może być?
Mhm.
Już wiem, co muszę.
Czy ty tam masz bruk?
No, cały czas.
To schodzę do ciebie po ten bruk. Już jestem. Możesz mi rzucić?
A na co ci?
No, dziękuję. Jak powiem coś dla oglądaczy, że czasami człowiek ma jak w myślach jakiś projekt, usiłuje ten projekt wybudować i on mu co robi? Nie wychodzi. Jak zawsze.
Od środka czy od zewnątrz drzwi?
Jak według twojego projektu. Pamiętaj, żeby schodek postawić u góry.
To mam postawić?
No schodek u góry, żeby ładnie wyglądało.
Dobrze.
Ja jestem, w czym masz problem?
To znaczy może problem. Tu jest piętro zrobione, jak widzisz.
Mhm.
I teraz y, y, może bym zrobiła tutaj, gdzie są te klocki, jedno wyjście i werandę dookoła, chyba że werandę...
Po co? Po co?
Nie?
Nie.
No to dobrze. To włażę na sufit, jakby to powiedzieć. Drabiny, gdzie jesteście? Wiesz, czego sobie nie zrobiłam?
Czego?
Jakby ci to powiedzieć, nie zrobiłam sobie yy, rusztowania. Spadłeś?
Tak.
No.
Idę się rozładować z klamotków.
Dobrze. No nie.
Ale wiesz, za grosz mi się nie podoba ta wieża.
Za wysoka?
Nie. Kwadrat.
Przyszedłem ci pomóc. Co mam robić?
To znaczy w tej chwili schodki mi są znowu potrzebne. Dużo schodków. Ja mam drzewo przy sobie.
Już przyniosę.
Ja mam drzewo tutaj.
Nie masz w skrzynce.
Mam już w skrzynce. Tego psa mi tu przyniosłeś?
No znaczy Cilinka, złaź, chowaj ten, ja... No złaź na dół, ja zamknę.
Jak se życzysz. Juhu!
A kto od środka to zabuduje?
Ja. Aha. Akurat tym.
Przepraszam.
Mm.
Chodź sobie zobaczyć to na zewnątrz.
No na zewnątrz jeszcze muszę zrobić te.
Chodź sobie to zobaczyć na zewnątrz. Podoba ci się to?
Nie. Ale ja na zewnątrz jeszcze to wezmę i zrobię gzymsy.
Dobra, chodź się szybko przespać i kończymy.
No. Śpię.
Bo będą zrobione gzymsy.
Jakie gzymsy?
Zobacz. Już ty się nie martw. Ty się czasami martwisz niepotrzebnie. Będą ozdobione. Może nie w dzisiejszym odcinku, ale na następny odcinek pokażemy, jak ładnie jest ozdobione.
Po, dobra, na następny odcinek przy, y, po, pokażesz gotowy szyb, tak?
Tak.
Dziękujemy za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Mówił Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Do widzenia, oglądacze. Cieszymy się, że jesteście z nami.